Siemanko, kolektor, mamy dalej sobotę, jest już późne popołudnie. Ja robię u siebie porządek z kartami. No i przypadkiem znalazłem Bravo Sport jeszcze numer 24. Miałem go nie otwierać, ale mówię, co będzie u mnie leżał, jeszcze się zgubi. <laughs> Także przeleżał u mnie około miesiąc czasu. Kupiłem jeden numer Bravo Sport z tą saszetką z naklejkami. Natomiast moi rodzice jeszcze kupili mi to Bravo Sport, nie wiedząc o tym, że wcześniej kupiłem. No i przez to mamy to drugie. Ja miałem tego nie otwierać, miało sobie to leżeć, no ale mówię, nie mam za bardzo teraz to nagrywać. Zamówiłem sobie jedną rzecz, ale tego jeszcze wam nie będę mówił. Także w przyszłym tygodniu myślę, że będziemy mieli już co. Będziemy mieli co otwierać. Także co, rozwaliśmy sobie Bravo Sport, mamy gazetkę. Już jest stara gazetka. Mamy albumik kolejny. Jeżeli ktoś chce się za niego wymienić, to piszcie. Ja już jeden taki mam. Także dwa mi są zbędne. No i co? I mamy saszetkę. Co? Otwieramy. Nie będziemy się z nią pieścić. I jedziemy. Ja naklejek, ja już mówiłem, nie zbieram. Ale to mówię tak, jak mi wpadają w ręce, no to czemu nie? Zawsze otwieram. W pierwszej trafiłem Messiego, także super. No teraz zobaczymy, co to będzie. No, mamy tak, Ragi, Subasic. Wow, mamy z Szachtaru Donieck jakiegoś Stepanenko. O, mamy z Schalke Santanę. I z Atletico Balenciaga. Także co, krótki unboxing. Nie wiem, czy wam ten film się spodoba, ale no co. Nie ma co otwierać, to jak się nie ma co się chce, to się chce, co się ma. Także co, rozwaliliśmy sobie Bravo Sport. Bravo Sport też mam na wymiankę, jakby ktoś chciał, to piszcie. No i do tego jeszcze albumik. Także co, to tyle w tym filmiku. Pozdrawiam Was i do zobaczenia, i do kolejnego.